Cześć, witam was drodzy widzowie i spotykamy się po obaleniu rządów admirał Benitez. No i przyszedł czas na świętowanie i mamy zdobyć tutaj jakieś jedzonko, tylko co prawda ja nie wiem, czy my umiemy łowić rybki w tym momencie. No, popróbujemy sobie. No zobaczymy, czy uda nam się coś zdobyć. Okej. Siłuj się z rybą. No dobrze, że są te podpowiedzi. Nigdy nie lubię takich aktywności. Tutaj, ale uda się, uda się. I czy to będzie na naszego grilla? Mam nadzieję, że tak. Okej, czyli tu jeszcze musimy więcej rybek złowić, więc zarzucamy dalej haczyk. Zobaczymy, jak szybko biorą. Ciekawe, czy dobra przynęta swoją drogą. No, troszkę musimy tu. Okej, idzie powolutku, powolutku. Czyżbyśmy mieli kolejną rybkę? Tak naprawdę ciężko tutaj wyczuć, o co chodzi, gdyby nie te podpowiedzi. Ale jak kojarzę, w jakiejś jeszcze grze były takie aktywności także. No to chyba mniejszy okaz, więc jeszcze troszkę nas czeka łowienia, ale widać, że rybki ochoczo się pluszczą. No fajne są te dodatkowe aktywności w tej grze. O, chyba podpływa. Czy nam chwyci? Nie, jakaś niezdecydowana, nie wie, w którą stronę próbować się wyrwać. No zobaczymy, zobaczymy. Trochę jeszcze ich nam zostało do złowienia, dopiero 36%.
Co tak łatwo? Coś za łatwo idzie.
I gotta get one more.
Okej, kolejna. Czyli wynika jeszcze 4, tak jakby wyszło z tego przydziału. Może po prostu ja zrobię wam w tym momencie cięcie i pokażę na koniec, jak to wygląda. Spotykamy się za chwilkę. Drodzy mili, jestem z powrotem.
I'm getting drunk tonight. That's for fucking sure.
Idziemy wrzucić na ruszt
I hope Anna shows up.
te rybki. Ja mam nadzieję, że ich wystarczy dla wszystkich. Co prawda łowiłem ich, ale tu jakoś procentowo to nie wzrastało.
No mosquitoes. That's weird.
A możesz troszkę iść, droga damo, szybciej? Bo naprawdę tutaj, kurczę, gdzie ten grill?
You know, Yelena likes you.
Przecież tu chyba.
We all like you.
No, miło to słyszeć.
You should be joining La Moral.
I'm good with Libertad, Honron. You might think she's all talk, but Clara Garcia, she picked me up when I had nothing.
Kurczę, zastanawiam się, w którą stronę my pójdziemy w ogóle. Ja też staram się teraz mówić, żeby zagłuszyć trochę tą muzykę i nie było jakiś problem z nagraniem i roszczeniami o prawa autorskie.
Nobody. Wouldn't be here if it wasn't for her.
That reminds me of this fucking grill.
Więc proszę, wybaczcie mi to, że nie możecie w spokoju posłuchać dialogu, no ale czasami tak bywa.
What? It was the early days of La Moral. We were starving after a beautiful day of fighting.
Później jest problem, ja nie wiem też, czy coś mi nie grozi za naruszanie
We killed 100 soldados and...
Every day you guys kill 100 soldados.
takich praw autorskich.
<laughs> Whatever.
Proszę dajcie mi znać w komentarzu, jak to wygląda.
The point is, we came here to celebrate. Everybody's throwing meat on the grill, and I asked them to make room for my veggies. And everyone starts making fun of my veganness. <laughs> I'm a fun drunk, okay? But if I hear, eat some fucking arroz con puerco jonrón, one too many times, I kind of lose my shit. Just a bit.
I will remember that for later.
<laughs> Well, you've been warned. So I'm pissed. My big brother Gerardo sees people picking on me and he fucking snaps. Grabs the grill with his bare hands, hot as shit, meat still cooking, and chucks it <laughs> into the ocean. Everybody was gonna kill me. Gerardo steps up the way a good big brother does. <laughs> He always had my back when no one else did. He died like a week after that. I fucking miss him.
I'm sorry, Honron. But I'm sure he's happy we took down Benitez.
<laughs> Gerardo wishes he was at this party for sure. He'd always say, we're not here to feel like shit. We're here to erase the past and drink to our future.
And to eat our veggies, <laughs> right?
<laughs> Exactly, Dani. The grill's over there. Watch out for the sharks.
Okej, i że co my mamy tu upolować, drodzy mili?
Mocny ten rekin. Ja bym go może upolował tutaj, bo ja się go boję trochę, powiem wam szczerze. No, on tak zwalnia po chwili, jak jego trafimy. Nie chciałbym zginąć w ten sposób pogryziony przez rekina. Dobra. I myślę, że możemy skoczyć sobie.
<laughs> Hope you got that on your camera. Don't forget to like and subscribe.
Dobra, wypływaj, Dani. Nie za dużo mamy tych. Czy to wystarczy? Już możemy wracać, wygląda na to. To jeszcze uważam trochę na te meduzy, żeby się nie poparzyć. Tak? Czy to już to? No, mam taką nadzieję. Tak, tak, znacznik tylko zniknął na chwilę. Dobra, tu spokojnie możemy sobie broń schować. I już udać się do grilla. A, my mieliśmy wydobyć ten grill i łyczek jakiegoś Alconat Star. Okej, gdzie my mamy teraz się udać? No nie za bardzo tutaj widzę, chyba trzeba zorganizować więcej tego jedzenia. Dobra, to zanurkujemy jeszcze raz tam. Mam nadzieję, że rekina jak nie było, tak nie ma. Okej, tu mamy jakieś algi czy coś w tym stylu. Nie znam się za bardzo na takim jedzeniu. Okej, 100%, czyli to już będzie finito. I możemy przejść do głównego świętowania. Jakby głównego punktu tego świętowania, może lepiej to zabrzmi. No, taka nastrojowa muzyczka do potańczenia. No, tak rytmicznie i teraz chyba już możemy układać wszystko na grillu. No kurczę, za każdym razem pijemy, tak? Co wrzucimy, to pijemy. Kurczę, no ciekawe, co tu będą miały do powiedzenia, do wspominania.
No i różne klimaty muzyczne, tak? Zapowiada się na dobrą imprezę, tylko pytanie, czemu Dani cały czas imprezuje z Supremo na plecach?
You gotta go light the fireworks!
A odpalamy sztuczne ognie, czyli po całemu, na całego właściwie, nie po całemu, no gdzieś tu je będziemy widzieć. Gdzie są te fajerwerki? A tutaj, fantastycznie. Ciekawe, skąd wzięli tak naprawdę te wszystkie fajerwerki.
Beautiful!
I też pytanie, czy wojska się nie zorientują, że my tu taką imprezę mamy z fajerwerkami. Tak naprawdę za wiele ludzi tutaj, jak się rozglądam, nie ma, ale fajerwerki zacne. To to chrapie. Okej, wygląda, że ukończyliśmy zadanie imprezowania. Ja myślę, że to będzie taki króciutki odcinek tym razem. Pokażemy, jak tu wygląda. Pokazaliśmy przy okazji, jak wygląda aktywność łowienia ryb i tak dalej.
Hola. Oh, no shit.
I myślę, w tym miejscu będziemy kończyć.
You all just left me?
Jeżeli wam się odcinek podobał jako taka dodatkowa aktywność łowienia ryb, to zostawiajcie kciuki w górę, co będzie mnie motywować, żeby jeszcze więcej tych aktywności pobocznych w tej grze pokazywać.
I not remember that. Repinga.
A tymczasem ja dziękuję za poświęcony czas.
How fucked are we?
Cześć, do zobaczenia w kolejnym odcinku.